Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy serię poświęconą fortyfikacjom grudziądzkim. Na początek, właściwie chyba trochę na zasadzie przypadku, wybraliśmy takie miejsce jak strzelnica garnizonowa. Znajduje się ona w Lesie Rudnickim, a właściwie w samym środku tego lasu. Część tej strzelnicy jest widoczna dla osób, które dzisiaj biegają po Lesie Rudnickim czy jeżdżą rowerami. To widać wały torów strzeleckich. Natomiast my dotarliśmy w miejsce, gdzie rozpoczęła się budowa, gdzie to, to jest, to jest najstarsza część tej strzelnicy. Za moimi plecami znajduje się kulochwyt z czerwonej cegły, który tak naprawdę był obudowany drewnianymi deskami i wychwytywał po prostu kule strzelających żołnierzy. Zresztą w tym torze zachowały się tutaj w niektórych miejscach jeszcze ciągi cegieł wyznaczające miejsca strzeleckie. Miejsce bardzo urokliwe, ciekawe i wręcz można powiedzieć tak, niesamowite, jeżeli w środku lasu spotyka się coś takiego. A sama strzelnica miała zapewnić możliwość szkolenia żołnierzy, jeżeli chodzi o umiejętności strzeleckie dla tych, którzy stacjonowali w części południowej miasta. Dla części północnej strzelnica znajdowała się na dzisiejszej ulicy Mieszka. Tam w tej chwili pra- trwają prace budowlane, więc spora część tej strzelnicy już w tej chwili nie istnieje i prawdopodobnie reszta także z czasem zniknie. Natomiast tutaj ta część, ta olbrzymia, bo to jest naprawdę olbrzymia strzelnica, jeszcze funkcjonuje i można ją zobaczyć. Faktem jest, że plany były bardzo ambitne, ale dzisiejszy właściciel, jeżeli chodzi o realizację tych planów, nie wykonał właściwie niczego. Fajnie, mamy bardzo ładny teren rekreacyjny, zielony, z takimi obiektami jak ten z tyłu, gdzie możemy od razu na pierwszy rzut oka poczuć, że jesteśmy w Grudziądzu, mieście, gdzie jest masa fortyfikacji, gdzie jest masa historii dotyczącej militariów, wojska, gdzie każdy, kto interesuje się tego typu rzeczami, może znaleźć coś dla siebie. To jest właśnie piękne, jeżeli chodzi o to miasto i okolice. Gdziekolwiek człowiek się nie ruszy, zawsze znajdzie coś interesującego. Dziękuję bardzo.